Sprawdzaliśmy, jaka jest suma miar kątów w trójkącie, więc narysowaliśmy dowolny trójkąt, wycięliśmy go sobie, każdy po swojej stronie ekranu, a potem zrobiliśmy coś strasznego. Najpierw jeszcze przygotowaliśmy kąt półpełny, o którym wiedzieliśmy, że ma 180 stopni i potem zrobiliśmy tę straszną rzecz, to znaczy obdarliśmy trójkąty z ich kątów, ze wszystkiego, co mają. Obdarliśmy je z ich kątów, przykleiliśmy je do tego kąta półpełnego, sprawdzaliśmy, czy w ogóle pasuje. Przyklejam, zaraz pokażę, co wyszło. Przyklejam jeden, przyklejam drugi. Są sobie dwa. No i sprawdzam, czy pasuje trzeci. Okazuje się, że pasuje idealnie albo prawie idealnie. Zależy od umiejętności wycinania. No właśnie, i właściwie odpowiedź robi się sama i dziecko też może tego doświadczyć. Nie tylko uczy się na pamięć, jaka jest suma miar kątów w trójkącie, ale doświadcza tego i właściwie to dowiaduje się tego samo. Odkrywa to samo, co jest najcudowniejsze w uczeniu się.